Tu Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita, a moim i Państwa gościem jest dziś poseł Bogdan Latosiński, przewodniczący Związku Zawodowego Pracowników Transportu Publicznego w MPK w Kielcach. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Panie pośle, kolejny raz związki zawodowe w Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacji apelują do prezydenta w sprawie zmian w komunikacji miejskiej w Kielcach. Do tej pory państwa prośby spotykały się z brakiem jakiejkolwiek reakcji. Czy możemy stwierdzić w tym przypadku, że ratusz idzie na wojnę z MPK, nie reagując na apele i rozmowy z państwa strony?
No przynajmniej po tych działaniach można wziąć pod uwagę inny przykład. Nie może na wojnę, tylko na taką pewnego rodzaju wybadanie przeciwnika, a właściwie upokorzenie przeciwnika, czyli że wy tu jesteście od wykonywania zadań i macie słuchać, a nie jakieś podpowiedzi, jakieś rozwiązania lub ewentualnie swoje spostrzeżenia. Dlaczego z tego tytułu takie spostrzeżenie moje jest? Dlatego, że między innymi powołuję się na rozmowę z listopada i później bodajże w styczniu rozmawialiśmy z panią prezes i z panem prezydentem. Między innymi przedstawialiśmy, od czego zależy dobrze funkcjonujący transport publiczny. Od wielu, wielu instytucji samorządowych, nie od przewoźnika. Przewoźnik wykonuje tylko jazdę po ulicach, a od jazdy, punktualności, od dobrej jazdy, dobrej skomunikowania zależy wiele instytucji, w tym między innymi Policja, Straż Miejska, MZD czy wreszcie ZTM. Oczywiście bardzo dobrze odebrał to prezydent, że o tym wie, że taką komisję powoła, żeby pracowała właśnie na rzecz poprawy i dobrej jakości komunikacji miejskiej. No a jak minęło pół roku, nie skorzystał z tego, ten chaos, który jest spowodowany zmianami rozkładów, że jedna instytucja o drugiej nie wie, to przecież instytucja pana prezydenta, urząd pana prezydenta, tak powiedziałem, był ostrzeżony i mógł przeciwdziałać temu, że nie byłoby tak, że pasażerowie są zaskakiwani, że dzisiaj jest zmiana linii, chociażby ostatnio jedynki, następnie za 2 tygodnie jest zamykana ulica Wojska Polskiego i znowu zmiana linii, zmiana trasy, ale przede wszystkim zmiana godzin odjazdu. To odstrasza pasażerów. Przesiadki, fundowanie przesiadki po 500 metrów wsiadania. To są rozwiązania, które naprawdę nie służą komunikacji miejskiej i tak powiedziałem, bardziej urząd prezydenta chce nas postawić na kolanach, chce doprowadzić tutaj też te zmiany rozkładów są tak chaotyczne, ale powodujące z jednej strony obniżenie wpływów dla MPK, chaos komunikacyjny dla pasażerów, ale z drugiej strony zwiększają nam koszty. To jest bardzo niebezpieczne i my jako związki zawodowe, jako pracownicy, jako udziałowcy apelujemy do prezydenta. Nie wolno tak. Nie wolno tak robić na żywym organizmie, na organizmie, który w miarę dobrze funkcjonował. Musimy usiąść do stołu, musimy odblokować buspasy, musimy prędkość komunikacyjną poprawić, bo tylko to służy i zahamuje spadek pasażerów. Jednak, tak powiedziałem, myślę, że nawet prezydentowi też nie zależy, żeby przeprowadzić ewentualnie wzrost cen biletów, o których jesteśmy przeciwni, bo rzetelne przeanalizowanie kosztów chociażby wprowadzanych zmian przez ZTM-u, to trzeba najpierw obliczyć. Te pewne rozwiązania, które są wprowadzane, chociażby wczoraj dostajemy pismo, że nowe autobusy, które zostały zakupione, 5 autobusów, nie podoba się ZTM-owi, że są wyposażone w kamery, czyli tak zwany monitoring, i życzą sobie, żeby ich założyć. Ale z drugiej strony znowu nie rozumiem tego, bo normalnie funkcjonują te kamery, trzeba je wymontować, żeby zamontować kamery ZTM-u. Druga sytuacja, kasowniki. Narzucono nam najnowsze rozwiązania kasowników i taki system do takiego autobusu kosztuje 30 tysięcy złotych, a z drugiej strony kasowniki, fatalne kasowniki ZTM-u, 2 sztuki do każdego autobusu są zakładane i spełniają wymogi. Nasze muszą być najnowszej jakości.
Pytany przez nas wczoraj na konferencji prasowej prezydent Bogdan Wenta stwierdził, że pisma od związkowców jeszcze nie widział, w związku z tym nie chciał go komentować. Konferencja prasowa była o godzinie 14.
Komisje zakładowe podpisały pismo o godzinie 11. Z tego co wiem, przed godziną 12 pismo dotarło do urzędu, czyli 2 godziny. Pan prezydent, no jeżeli nie był rzeczywiście w urzędzie, to mógł się nie zapoznać. Ja wiem, że można wszystko tak stosować, jak i z umówionym spotkaniem ze mną. Przecież to umówione było spotkanie 2 tygodnie wcześniej. I tak powiedziałem, jeszcze w życiu nie spotkałem się z taką reakcją, bo przecież tu nie chodzi, że ja jestem parlamentarzystą czy przewodniczącym Rady Nadzorczej. Przypominam, że przecież miasto ma ponad 30% udziałów. Ja jestem przewodniczącym Rady Nadzorczej większościowej spółki pracowniczej i warto rozmawiać, warto usiąść do stołu, ale proszę Państwa, jak byście się Państwo poczuli, jeżeli na umówione spotkanie przychodzicie normalnie na godzinę 8 i przez 15 minut nie ma kogoś, no każdy może się spóźnić, to jest oczywiście zrozumiałe, ale przychodząc pan prezydent w ogóle nic się nie odzywa, podaje rękę, wchodzi do gabinetu, po czym po 40 minutach wychodzi, nic nie mówiąc. Czy tak przyjmuje się mieszkańców? Ja jestem przyzwyczajony, nie jestem człowiekiem z salonów, jestem przyzwyczajony na wiele, wiele różnych zagrań upokarzających, ale takiego upokorzenia jeszcze nie doznałem. Dla mnie przykre jest, że była ostatnio sesja Rady Miasta i żaden z radnych, z 25 radnych Kielc nie zadał tego pytania. Takiego grzecznego pytania, panie prezydencie, co się stało i czy to jest pana w standardzie, że przyjdzie mieszkaniec Kielc na umówione spotkanie, a pan po prostu go potraktuje jak powietrze.
Podczas ostatniej sesji Rady Miasta radni zadecydowali także, że tych podwyżek cen biletów nie będzie zaproponowanych przez ZTM. Ta kwestia budziła także wiele dyskusji. Czy pana zdaniem jest to dobre rozwiązanie, czy ta kwestia może niebawem powrócić i jednak więcej za bilety komunikacji miejskiej przyjdzie nam płacić?
Tu odpowiem jako parlamentarzysta, nie jako związkowiec, bo my jesteśmy rzeczywiście jako firma usługowa na wykonywanie zadań, które są, ale jeżeli szukamy oszczędności, to szukajmy je naprawdę rzetelnie i przygotujmy wszystkie Przygotujmy się dokładnie, że już załóżmy nie ma środków, żeby wspierać komunikację miejską, czyli wspierać pasażerów, tylko nieunikniona jest podwyżka cen biletów. Ale do tego trzeba najpierw przygotowania. Po pierwsze, przedstawić dobre rozwiązania dla pasażerów, czyli jeżeli się zmieni, proponuje się jakieś zmiany, to one najpierw trzeba przekonsultować, rzeczywiście przygotować wcześniej, około miesiąca, dwóch, trzech nawet, przedyskutować z mieszkańcami, z radnymi, przedstawić właśnie to do realizacji, wdrożyć to, jeżeli już przejdzie i ewentualnie dopiero wtedy zobaczą pasażerowie, jak funkcjonuje, czy mogą wykupywać chociażby te bilety okresowe, o których się mówimy, trzymiesięczne, które prawdopodobnie mają być tańsze, bo to też tak dokładnie nie wiadomo, ale czyli dokładną alternatywę dla pasażerów. Jeżeli rzeczywiście w budżecie nie będzie środków, trzeba podejmować jakieś inne decyzje, czyli ewentualnie wzrost cen biletów, ale naprawdę trzeba przeanalizować wiele, wiele rzeczy, bo przecież to stoi w sprzeczności pozyskiwania pasażerów, podwyżka cen biletów. To się wiąże też z zakorkowanym miastem, z ekologią w mieście, więc z wieloma, wieloma czynnikami ma wpływ na to dopłata. Przecież dopłata do komunikacji miejskiej jest na całym świecie i ona polega na tym, że z tej dopłaty korzystają właśnie czy to uczniowie, czy studenci, czy osoby starsze, czy inwalidzi i tak dalej, i tak dalej. Bilet pełny, jak tak zwany normalny, kasuje około 10% społeczeństwa, więc my dopłacamy do tych ulg i warto jest dopłacać do komunikacji. W tym świat idzie, walcząc właśnie, tak powiedziałem, z ekologią, z zakorkowanymi miastami, właśnie wspiera komunikację, ale żeby wspierać komunikację, najpierw trzeba właśnie ją odblokować, czyli ta komunikacja nie może być tak, że autobusy dłużej stają w korkach mimo buspasów, na buspasy są zakorkowane, zaparkowane, nikt nie reaguje na te nasze uwagi, spostrzeżenia, a wręcz ostatnio można przypuszczać, że to jest celowo, bo przecież pasażer siedzący w autobusie do kogo ma pretensje? Do nas, bo w większości pasażerów przecież nie rozumieją, że istnieje taka instytucja jak ZTM. Pasażer wsiada do autobusu, kasuje bilet i chce szybko dostać się czy to do domu, czy to do szkoły, czy to do lekarza, czy to na zakupy, czy do przyjaciół, rodziny. Nie interesuje go, jakie są wewnętrzne instytucje. I to urząd musi zrozumieć. Nowy urząd, my apelujemy do pana prezydenta. My zawsze jesteśmy gotowi. My nie podejmujemy decyzji chaotycznych, nie straszymy żadnymi rozwiązaniami. Po prostu takie rozwiązania, narzucanie też z drugiej strony, ogromne postoje. My mamy specyficzną umowę przecież w Kielcach. Ona rzadko występuje. Nam płacą tylko za tak zwane kilometry ładowne, czyli przemieszczające się na odcinku trasy między przystankami, między końcowymi przystankami, a dojazdowe są niepłacone. Skoro pusty autobus sobie jedzie 7 kilometrów w największym oddalonym miejscu, nie zabierając pasażerów, pusty przebieg, generuje to ogromne koszty. Wprowadzanie, załóżmy wycinanie i szukanie oszczędności poprzez ograniczenie kilometrów. My do tego jak gdyby nie chcemy się ustosunkować, ale my się ustosunkujemy, że nie można być, że ogranicza się wpływy i jednocześnie się postoje wydłuża po pół godziny postoje na końcowym, czyli my musimy płacić pracownikom i to dość często jest to w godzinach późno wieczornych, że autobus stoi pół godziny, można brygadę ściągnąć wcześniej, a nie tak, że w szczycie kierowca nie wysiada zza kierownicy. Mamy problem z toaletami. Ja specjalnie dość często używam słowa ubikacja, bo to jest słowo z XIX wieku, bo my tylko właśnie o ubikacji mówimy. O, toaleta jest wyposażona w coś innego, jest woda i tak dalej. My apelujemy o to, żeby jakieś minimum standardu zachować w Kielcach, jednak to wszystko jest po prostu omijane.
Zdaniem pana posła, jak może być recepta na rozwiązanie tego problemu? Czy to wspomniany wcześniej taki zespół przedstawicieli miejskich instytucji, także mieszkańców w celu unormowania sytuacji komunikacji miejskiej, żeby te zmiany nie były podejmowane w sposób chaotyczny i szerokim konsultacjom były poddawane?
Oczywiście, tak jak powiedziałem, sedno sprawy tkwi w wielu instytucjach. To wiele instytucji ma wpływ na dobrą komunikację miejską w każdym mieście, w tym mieście w Kielcach. I wszystkie instytucje, od tego jest właśnie nad instytucjami samorządowymi czuwa przecież Urząd Prezydenta, czyli prezydent. I właśnie od tego zaczęliśmy rozmowę w listopadzie. My odkładamy politykę. My jesteśmy naprawdę przedsiębiorstwem usługowym, wiemy, że służymy mieszkańcom i dobra komunikacja to jest zadowolenie też i dobra recenzja dla prezydenta. Więc do tego namawiamy. Mało tego, że w listopadzie, tak powiedziałem, była to pełna zgoda, pełna wyrozumiałość, a jednak wychodzi na to, że rzeczywiście my się teraz spotykamy, te wszystkie zmiany odbijają się na MPK, bo tak powiedziałem, wiele osób nie rozumie, jak funkcjonuje transport i co to obchodzi kogoś, że jest zakorkowany bus, pas i tak dalej, chce dojechać do pracy, chce dojechać do szkoły na czas i dochodzi do różnych sytuacji, takich delikatnie mówiąc nieprzyjemnych między pasażerem a kierowcą, bo kierowca po prostu nie wysiada zza kierownicy, dlatego że stoi w korku i na buspasie, gdzie nikt nie reaguje, a z drugiej strony pasażer, który rzeczywiście chce punktualnie szybko dotrzeć do miejsca zamieszkania czy to miejsca pracy. Ja tak powiedziałem, my jesteśmy naprawdę rozsądną załogą. To jest załoga, która ma udziały, spółka pracownicza.
Ale jesteśmy postawiani pod ścianę. Główny cel tak odbieramy po tym przetargu, gdzie nie rozliczono osoby. Takiego przetargu nie miało prawa być i jak w tej chwili pan prezydent, wpisząc nam odpowiedź walnemu zebraniu delegatów, wziął w obronę osób, które przygotowywały ten SIWZ. Tego się nie da obronić. Po prostu w pasażerze teraz dokładnie wyjaśniłem, jak były zmiany zachodziły, jak było przygotowane przejęcie spółki pracowniczej poprzez właśnie tak fatalny SIWZ. Od tego się zaczął atak na MPK, teraz jest kontynuowany i ja myślę, że to zmierza w bardzo, bardzo złym kierunku.
Dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był poseł Bogdan Latosiński, przewodniczący Związku Zawodowego Pracowników Transportu Publicznego MPK w Kielcach.
Dziękuję bardzo.
Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.